Dzień dobry, środa, 23 dzień sierpnia. Witam serdecznie w Teledzienniku. W dzisiejszym wydaniu mówić będziemy m.in. o konflikcie w pionkowskim Tekspurze, o kradzieży urządzeń i kabli na kolei oraz o dzisiaj wybranych policjantach roku 94 województwa radomskiego. Pracownicy pionkowskiego Tekspuru, którzy przyszli dziś o 6:30 do pracy, nie zostali wpuszczeni do zakładu na polecenie pełnomocników włoskiego właściciela tego zakładu.
Pracownicy, którzy przyszli dziś na pierwszą zmianę, nie zostali wpuszczeni do zakładu. Na drzwiach wisiała kartka podpisana przez trzech pełnomocników zakładu, na której czytamy: zgodnie z ustaleniami ze spotkania w dniu 4 sierpnia 1995 roku pomiędzy dyrekcją a przedstawicielami związków zawodowych zarządza się zawieszenie pracy do ponownego spotkania, które odbędzie się po powrocie prezesa zarządu Mario Cioli.
Jest to, tak jak powiedziałam, oszczerstwo w stosunku do związków zawodowych, ustaleń żadnych nie było. I w związku z tym zostaliśmy wszyscy pod bramą. Pracownicy stwierdzili, że są gotowi do pracy, oczekują na dopuszczenie ich na stanowiska pracy. Podpisaliśmy listę i oczekiwaliśmy, czy ktokolwiek będzie chciał z nami rozmawiać i wyjaśni nam, dlaczego zamknięto nam zakład, co jest powodem.
Pan Cioli podczas wcześniejszych rozmów proponował, żeby zamiast rewaloryzować płace co kwartał o stopień inflacji, rewaloryzować je według kursu walut obcych. Drugi warunek, jaki postawił, to jeśli załoga podpisze proponowaną umowę, automatycznie eliminuje wszelkie dotychczas podpisane porozumienia płacowe. Na to nie mogą zgodzić się pracownicy, gdyż byłoby to zerwanie pakietu socjalnego.
W tym momencie złamanie raz paktu socjalnego unicestwia całą sprawę i Mario Cioli wyprawia sobie to, co chce, niezgodnie z prawem polskim, które jego tutaj obowiązuje i już powinno to do niego dotrzeć, że to prawo w Polsce obowiązuje również jego jako właściciela tego przedsiębiorstwa.
W drugiej turze rozmów pomiędzy wicewojewodą radomskim, dyrektorem Wydziału Polityki Regionalnej i Przekształceń Własnościowych Urzędu Wojewódzkiego, szefem Zespołu Radców Prawnych Wojewody i burmistrzem Pionek z pełnomocnikami zakładu ustalono, iż do jutra rana pełnomocnicy porozumieją się z panem Ciolim, który, jak określili, jest na razie nieuchwytny i najbliższe spotkanie z jego udziałem odbędzie się najpóźniej do wtorku. Za czas postoju pracownicy otrzymają 100% wynagrodzenia. O terminie spotkania pracownicy i związki zawodowe zostaną powiadomieni jutro.
Szerzej o konflikcie w pionkowskim Tekspurze będziemy mówić bezpośrednio po teledzienniku. Plagą polskich kolei państwowych są kradzieże urządzeń i kabli, które złodzieje sprzedają następnie w punktach skupu złomu. Oprócz strat finansowych kradzieże mogą stanowić poważne zagrożenie bezpieczeństwa ruchu.
Łupem złodziei padają najczęściej urządzenia i kable wykonane z metali kolorowych, zwłaszcza miedzi. Ostatnio giną także specjalne elektromagnesy służące do zabezpieczania ruchu pociągów.
Jest to bezpośrednie zagrożenie bezpieczeństwa. Jeżeli skradzione zostaną linki, te, które tutaj widzimy, służące do pracy urządzeń sygnalizujących zajętość toru kolejowego czy jego elementu, no to ja nie muszę mówić, jeżeli obsługujący urządzenia czy samo urządzenie nie mają informacji o tym, czy tor jest zajęty, czy wolny, co może wtedy nastąpić. Jeżeli wystąpi kradzież elektromagnesu służącego do samoczynnego hamowania pociągów, które to kradzieże tych elementów szczególnie się nasiliły w ostatnich miesiącach, to w sposób bezpośredni występuje zagrożenie bezpieczeństwa ruchu podróżnych.
Pracownicy kolei twierdzą, że złodzieje potrafią nawet uszkodzić przewody znajdujące się pod napięciem. Skradzione elementy trafiają potem do punktów skupu złomu. Dlatego też punkty te są regularnie odwiedzane przez policję i Służbę Ochrony Kolei. Sprawcami kradzieży są zwykle nieletni, choć podejrzewa się, że niektórych przestępstw mogą dokonywać osoby zatrudnione na kolei i znające systemy zabezpieczeń. Do największej ilości kradzieży dochodzi w okolicach Radomia.
Występują rejony na naszym terenie, gdzie szczególnie się nasiliło to zjawisko. I to jest właśnie rejon Radomia i przyległych okolic Wolanów, Krychnowice, Roszki, w tą stronę tutaj na Dęblin również.
Ostatnio ilość kradzieży spadła. Kolej próbuje też zniechęcić złodziei poprzez zastosowanie w urządzeniach metali, za które punkty skupu złomu zapłacą niewiele pieniędzy.
To by nam wystarczyło jeszcze, gdyby pan się zechciał przedstawić.
Odbywa się to jednak kosztem pogorszenia parametrów technicznych urządzeń.
Andrzej Warchoł, naczelnik oddziału automatyki.
W województwie radomskim zebrano w tym roku 30% więcej zbóż niż w roku ubiegłym. Wysokie były również zbiory rzepaku. Natomiast ze względu na suszę wyjątkowo źle zapowiada się zbiór ziemniaków.
Żniwa w województwie radomskim zostały zakończone. Zebrano 30% więcej zbóż niż w roku ubiegłym. Skup zbóż przebiega jednak bardzo powoli.
Skupiliśmy na zebrane ponad 340 tysięcy ton pszenicy i żyta. Skupiliśmy dopiero 8 tysięcy ton w województwie. Najwięcej skupiły w tej chwili PZZ i Radomska Giełda Rolna. Radomska Giełda Rolna skupiła już w skupie interwencyjnym na rezerwy państwowe ponad około 2000 ton.
Przyczyną niskiego skupu zbóż jest minimalnie niższy poziom cen interwencyjnych w porównaniu do cen targowiskowych. Rolnicy oczekują na wykrystalizowanie się sytuacji na rynku zbóż. Zakończył się już natomiast skup rzepaku, który odbywał się w zasadzie na podstawie umów kontraktacyjnych. Niestety w tym roku cena rzepaku była mało opłacalna dla rolników ze względu na wyższe plony i dostawy. Niekorzystnie zapowiadają się zbiory późnych odmian ziemniaków.
Wydawałoby się, że susza w tym roku nie dotknie plantacji ziemniaka, Jednak odbije się to i to sporo na odmianach późnych. Szacowaliśmy dość wysoko plony ziemniaków, wczesnych ziemniaków były wysokie plony, natomiast jeżeli nadal utrzyma się susza, to ziemniaki późne będą w przeciętnych z kilku lat około 200 kwintali z hektara. Stąd odbija się to, mówię, od razu na cenach rynkowych.
Zygmunt Żyglicki, Mirosław Mirowski i Zygmunt Choroś zostali najlepszymi policjantami roku 94 województwa radomskiego. Konkurs na najlepszego policjanta zorganizowano w województwie radomskim już po raz czwarty. Policjantami roku zostali starszy sierżant Zygmunt Żyglicki z Komendy Rejonowej Policji w Radomiu, który zatrzymał najwięcej sprawców przestępstw, komendant Mirosław Mirowski z Wydziału Operacyjno-Rozpoznawczego Komendy Rejonowej Policji w Zwoleniu i aspirant Zygmunt Choroś z Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego Komendy Rejonowej Policji w Radomiu. W konkursie wyróżniono także Radosława Osucha z radomskich oddziałów prewencji. Laureatom konkursu wręczono nagrody pieniężne ufundowane przez komendanta wojewódzkiego policji.
No myślę, że żeby zostać policjantem roku, należy reagować na wszelkiego typu wykroczenia, przestępstwa. Po prostu dobrze pełnić swoją pracę, no i wtedy będą wyniki.
Dzisiaj na zaproszenie ambasadora Ukrainy Siergieja Czebotara wyjechał do Warszawy na obchody Święta Niepodległości Ukrainy wojewoda radomski Zbigniew Kuźmiuk. Wojewoda spotkał się również z sekretarzem stanu pełnomocnikiem rządu do spraw osób niepełnosprawnych Adamem Gwarą. Zbigniew Kuźmiuk rozmawiał w Ministerstwie Zdrowia o sprawach związanych ze służbą zdrowia w województwie radomskim. Natomiast wicewojewoda radomski Zbigniew Gołąbek spotkał się z Leonardą Bogdan, dyrektorem Biura Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Na spotkaniu mówiono m.in. o organizacji finału 18. Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom oraz o podsumowaniu ogólnopolskiego konkursu plastycznego o tematyce pożarniczej i ekologicznej, które odbędą się w dniach od 15 do 17 września tego roku w Zespole Szkół Ogrodniczych na Wośnikach. W programie imprezy jest m.in. zapoznanie z dorobkiem regionu oraz spotkanie władz wojewódzkich i samorządowych. Na skrzyżowaniu ulic 1905 roku z ulicą Księdza Łukasika od kilku dni obowiązuje zmiana programu sygnalizacji świetlnej. Do niedawna następowało przesunięcie otwarcia zielonego światła dla kierunku od ulicy Maratońskiej w kierunku ulicy 1905 roku w celu umożliwienia lewoskrętu z ulicy 1905 roku w ulicę Księdza Łukasika. Obecnie sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu uległa zmianie.
W tej chwili praktycznie wprowadzono tylko taką modyfikację, że przesunięto to zatrzymanie czasowe w kierunku od strony ulicy Maratońskiej na koniec cyklu świetlnego. Także od początku zaistnienia cyklu zielonego dla tego kierunku, czyli dla ulicy 2005 roku, jest stosowanie ogólnej zasady ustąpienia pierwszeństwa pojazdów wykonujących manewr skrętu w lewo. Dopiero pod koniec cyklu jest zatrzymanie kierunku jazdy na wprost i umożliwienie zjazdu ze skrzyżowania. Niestety ta informacja jest właśnie nieczytelna, niejednoznaczna i w tym momencie zaczyna się jazda na wyczucie. Żeby tego uniknąć, należałoby zrobić rzecz następującą. W ramach istniejącego cyklu skonstruować podfazę wydzieloną, oddzieloną od wszelkich innych kierunków ruchu, umożliwiającą wykonywanie manewru skrętu w lewo z sygnalizatorem, ze strzałką w lewo. Wtedy będzie czytelność sytuacji. Kierowca wykonujący manewr nie będzie musiał się zastanawiać, tylko będzie wiedział, kiedy będzie mógł to skrzyżowanie opuścić.
Komunikat policji. 28 lipca 1995 roku z Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Garbarskiej 35 w Radomiu wyszła i do tej pory nie powróciła pensjonariuszka Janina Błędowska z domu Jóźwiak, córka Józefa i Marianny. Rysopis zaginionej. Wiek z wyglądu 75 lat, wzrost 160 cm, smukła budowa ciała, włosy krótkie koloru siwego, oczy niebieskie, nos średni falisty, uszy małe przylegające. Ubrana była w sukienkę koloru niebieskiego, kamizelkę niebieską pikowaną, buty koloru niebieskiego. Zaginiona cierpi na zanik pamięci. Osoby mogące udzielić informacji o miejscu pobytu Janiny Błędowskiej proszone są o kontakt z Komendą Wojewódzką Policji w Radomiu, numery telefonów 45 26 34 lub 45 39 38 lub z najbliższą jednostką policji. W najbliższą sobotę rozpoczną się w Dęblinie międzynarodowe pokazy lotnicze. Swój udział w imprezie zapowiada także radomski zespół akrobacyjny Iskry. Międzynarodowa impreza zacznie się w samo południe od pokazu grupy skoczków. Po 20 minutach przeleci 9 radomskich samolotów Iskra, pozostawiając po sobie biało-czerwony dym. Po tym locie można będzie obejrzeć walkę powietrzną pomiędzy MiGiem 23 i MiGiem 29. Pokazy, w których udział wezmą zespoły Francji, Rosji, Słowacji, Szwecji, a także Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych, potrwają w sobotę do godziny 15. W tym samym dniu czynna będzie od rana do godziny 17 wystawa sprzętu lotniczego. Kulminacyjnym punktem międzynarodowych pokazów będzie występ Patrouille de France i Białych Albatrosów. Pierwszy dzień pokazów zakończy radomski zespół akrobacyjny Iskry. Ciekawy program zapowiada się także w niedzielę. Oprócz albatrosów, orlików, zwiedzający będą mogli zobaczyć samoloty Mirage 2000, Su-22 i 22 Iryda. Wystawa będzie czynna w niedzielę od godziny 8 do 17:30.
Jeden z naszych telewidzów kupił film Kodaka. Z nieukrywaną przyjemnością przeczytał na opakowaniu, że będzie mógł ten film wywołać w firmowym sklepie bezpłatnie. Udał się tam niezwłocznie i usłyszał od pani z zalady, że owszem, wykonuje się taką usługę darmowo, pod warunkiem, że zamówi się w sklepie wykonanie odbitek zdjęć. Nasz telewidz zrezygnował, nie przez skąpstwo bynajmniej, lecz dlatego, że poczuł się oszukany.
Jak ja sprzedając filmy tłumaczę klientom, że tak jak mówiłam, że bezpłatne wywołanie to jest promocja dla klientów, którzy robią u nas zdjęcia i wtedy, kiedy zamawiają odbitki, nie płacą 27 tysięcy za wywołanie filmu. Natomiast jeśli proszą o wywołanie, wtedy ja na kopercie zaznaczam, że jest tylko wywołanie i później przy zamawianiu odbitek wtedy odliczamy, jeżeli przyjdą do nas zrobić zdjęcia, wtedy odliczamy 27 tysięcy przy robieniu zdjęć.
Należałoby zatem naklejkę o darmowej usłudze umieszczać na opakowaniu w obecności klienta, pod warunkiem, że zdecyduje się on na zamówienie odbitek.
Zapraszam teraz na wiadomości sportowe, które przedstawi Piotr Szprendałowicz.
Witam sympatyków sportu. Radomianin Ryszard Ćwiek został brązowym medalistą Mistrzostw Polski Inwalidów w szachach błyskawicznych. W klasyfikacji drużynowej tych zawodów Radom uplasował się na pierwszej pozycji. W blisko 10-godzinnych zmaganiach, których areną był internat zespołu szkół budowlanych, uczestniczyło 28 szachistów. Najlepszym refleksem popisał się Dariusz Bieliński z Zielonej Góry, zdobywając 23 punkty z 25 możliwych do uzyskania. Tytuł wicemistrzowski przypadł Marianowi Daćko z Przemyśla, który stracił do zwycięzcy 2,5 punktu. Trzeci w klasyfikacji końcowej Ryszard Ćwiek był gorszy o 4 oczka. Dziś uczestnicy mistrzostw wznowili przerwane po 6 rundach rozgrywki zasadnicze, w których prowadzi Dariusz Bieliński przed radomianinem Jerzym Wolskim. Finał mistrzostw zaplanowano na sobotę. Pilot Aeroklubu Radomskiego Rafał Siankowski zajął 7. miejsce w szybowcowych mistrzostwach Polski juniorów rozegranych w Lesznie. Ponadto pilotka Julita Głowacka oraz piloci Mariusz Molga i Arkadiusz Jesionek wykonali przeloty warunkowe uprawniające do uzyskania srebrnej odznaki szybowcowej.
Na zakończenie przypomnę jeszcze, że po teledzienniku wyemitujemy materiał dotyczący konfliktu w pionkowskim Tekspurze, w związku z czym pozostaje mi jeszcze przeprosić Państwa za zmiany wynikłe z tego powodu w naszym programie. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.